Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby. Panie, Ty jesteś
dobry i łaskawy.
Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon, będą sławiły Twe imię. Bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem. Panie, Ty jesteś dobry
i łaskawy.
Ale Ty jesteś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny. Wejrzyj, Panie, i zmiłuj się nade mną. Panie, Ty jesteś dobry i łaskawy. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja,
alleluja.